No hej, hej, siemaneczko, z tej strony Elrbart i witam was w kolejnym odcinku z gry Fable Zapomniane Opowieści. Wbijamy tutaj na chatę, bo oczywiście już mieszkamy w tym pięknym dworze. Ciekawa sala. Przejdźmy się na dół. No, to nic ciekawego nie ma, ale fajne miejsce. Takie magiczne. Sypialnia. No, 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 no. Okej, teraz tak. Srebrny klucz, o. A przekimać się nie mogę? Aha. O, skrzynka, piętnaście kluczy. Katana Hiryu. Aż, no nie, no dobra, ubiorę ją później. Pójdziemy zrobić questa. To wtedy ją założę. Dwór w kamiennej altanie. To jest właśnie dom pani Grey. Dziwne, że tu nie ma żadnego tronu. Jakiegoś cokolwiek. Jest tylko sypialnia. Teraz pytanko, gdzie jest Lady Grey?
Have a good day.
Gdzie jest moja ukochana? O, jest. No hej.
Oh, hello. Oh, I can't believe we're married.
Hey. Hey.
Oh, you are good to me. Can't help but be impressed by that.
Ha ha! Look, that won't work with me.
Mm.
No dobra, miło, miło. Sprawdźmy, czy da się jeszcze okraść tych nobów. Bo ja serio chciałem... Całe domy przeszukać chciałem. Eliksir woli. No weź, kobieto, idź stąd.
You give me that back. Put that back right now.
Już wychodzę.
Guards!
I'm not crazy. The truth wants to be free.
Ej, no, ja jestem mężem pani burmistrz.
Stop, thief! Guards!
Czy, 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 czy.
Hello again.
Ja się zmywam. Serio. Dobra, yy, co ja chciałem? A, dzisiaj chcieliśmy zrobić śledztwo. Więc udamy się do kurhanów. Rodri mówił coś o lampie, nie? Dobra, możemy zmienić broń w końcu. Sprawdźmy katanę. Katana jest lepsza, okej. A jakie ma ulepszenia? S ostrości, moc płomieni. A w łuku właśnie, chyba nowy łuk. Co mogę dać? No wiem, wiem, dobra. Na razie nic tu nie będę ulepszał. Dom Greyów, czyli oni po prostu chyba tu mieszkali. A miejsce zmieniło się w bardzo... Yy... Raz, dwa, trzy. Okej, coś się dzieje, coś się dzieje. Idzie duch. I faktycznie chyba poszedł, poszła znaczy się, do piwnicy. Tam, gdzie się spotykali. No kurczę. A nie, dobra, już wiem dlaczego. A jednak chyba nie wiem.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
A nie, bo tu faktycznie chyba było tak, że... Kurczę, mnie leje z tyłu. Ajaja, jak jestem słaby. Dobra, weźmiemy to.
Nabijamy sobie mnożniki walki przy okazji. Dobra. No dawaj, dawaj. A to jest boska, tak? Furia. Okej. Jemu to prawie nic nie robiło. Tu jest jeszcze jeden. No i okej. A tu co? Eee, dobra. I moment. Mam jeszcze jakieś przedmioty? Żadnych. Ale mamy rybeczkę fajną. Tu mamy jeszcze mięsko. I jeszcze marchewusie, tak. No i teraz y, szybko wbijamy poziom. Dobra. Trochę nam się pewnie przytyło. Biedna Lady Grey, skoro ciebie ma za męża, ale jako żonaty człowiek możesz przejść. No okej. Aha. Tutaj... No, tak uwielbiam tą muzykę. Dobra, otwieramy to. Ronok topór. Sprawdźmy tego Ronoka. sto sześćdziesiąt pięć. A to? Też sto sześćdziesiąt pięć? A weźmy sobie jeszcze to na razie. Zamiast katany. Poużywamy sobie póki mogę. Dobra. Cyk. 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 I teraz pytanie. A, ten ogień to dużo jednak obrażeń zadaje.
Okej. Tu się da nieźle poziom wbić. Powaga. Znaczy poziom, no. Chodź tu do mnie. Dobra. Nie, te, w sensie nożniki walki. Można ładnie sobie nabijać. Dobra. Cyk. I teraz będziemy kopio- kopiować po prostu typa. Bo też nabijam teraz od razu wszystko. No i okej. Okay. Wszystko nabite. Wiem, że trochę hałasu narobiłem. Ale powiem wam, że warto. Okej, teraz tak. Mogę chyba tu wejść już. Zapiszmy sobie. Bo teraz mnie czeka taka trudniejsza decyzja w sumie. Piwniczka domu Greyów.
Rodri, is that you? I've waited for you so long and I... Wait, you're not Rodri.
No nie jestem Rodri.
I prayed that he would rescue me, but he never came. When the air ran out, I closed my eyes and imagined I was dying in his arms.
Czyli dostała strzałę z, z bełtu, czy co?
Now I'll never see him again. And my sister has taken everything.
Nie, bo to nie może być bełt.
People must know the truth about her. Take this letter. Show the world what really happened.
Dobra. Okazuje się, że Lady Grey zabiła swoją siostrę. I w tym momencie co możemy zrobić? Możemy powiedzieć władzom, że faktycznie ona to zrobiła.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Ale możemy też zostać z nią i...
No jest i Lady Grey.
Is this the way to repay a wife's love? Listening to deranged rumor-mongers, sneaking behind her back. Gethin will die in the morning. And now you will hand me that letter.
No nie, nie wiem, kobieto, nie wiem. Dobra, zwiększyłem sobie poziom many. Ja jeszcze sobie tu nabiję doświadczenia trochę. Pyk, mamy to. Trzy strzały wystarczą. Ok. I teraz tak. To mam. To teraz to. I pyk. Dobra. I tak będziemy bić cały czas. No spróbujcie do mnie podejść, spróbujcie. Okej. Okay. Jeszcze tylko te małe. I będzie po sprawie gitara. I tak. Cyk. Pijemy, pijemy. Mhm. I co teraz? Północna kamienna altana.
I teraz tak. Też sobie zapiszemy. Sprawdzimy co i jak. Ale pewnie będę od razu miał zgłoszenie. O morderstwie.
Ah, sir, we were all pleased to hear Lady... The mayor seems strangely... Never seen her like this before.
Nic jej nie mówiłem. Okej. Czy nic się nie wydarzyło? Dobra, ja polecę jeszcze do Sękowej Polany. Bo jest noc i tam sobie zawalczymy na ringu. A nie, bo tu jeszcze jest ten quest.
So you're the hero they sent, eh? Well, I've got a new job for you. These bloody villagers are holding our boss, and they plan to hang him. So I want you to take a message to their chief.
No.
You tell him we'll raze his precious town to the ground if he doesn't hand our boss back. Got that? Well, run along then. You haven't got all day.
No dobra. Przekażę. Mają tu dobry obóz przed samym, samą Sękową Polaną. Znaczy obóz, no tak se zrobili.
I'm not letting that bandit go.
Kampią.
He's plundered this village for far too long. We've got him under guard up the hill by the tavern, and that's where he's staying. So you'll just have to go back out there and get rid of the scum's bandit friends. Talk to the guard over there when you're ready, and he'll open the gates for you. As for me, I'm off back to my hut.
No widać, że posłuszny.
Good luck.
Otwieraj.
You're going to take them on all by yourself? You're a real hero, or a real fool. Well then, let's get started.
Look, the gates are opening. Now's our chance to free the boss.
Get those bandits before they free their leader.
No, okej.
Prepare to be slaughtered.
Okej. I po szefie.
The prisoner has escaped! Quick, kill the bandits before he gets away!
Coś stało, co? A, mam jeszcze tego załatwić, tak? Czy co? A nie, to ten tutaj.
Nice work. Those bandits won't be back in a hurry.
No raczej. No i wszystko wykonane.
Wonderful.
O, szybko dawaj kulkę doświadczenia. Oddaj mi ją. Miło mi. O, mamy czynszu, a czynszu. Czemu się nie mogę tu kimnąć? Ojej, poważnie. No to tak. Cała senka plana już jest czysta, więc spoko. Ja się wrócę do gildii. Przyjmę już to główne zadanie. Zrobimy ostatnie zadanie poboczne. No i cóż. To już w kolejnym odcinku, moi drodzy. Tylko najpierw jeszcze tutaj.
We've heard that Twinblade's loyal follower. They have hired a band of highly skilled assassins to kill you. Be on the lookout for surprise attacks.
A, okej.
Kalis gates around the world activate once activated.
Każdy teleport ścianek się aktywuje. No to wiemy. No, czyli co?
Your prowess as an archer is impressive, hero. You should...
Zwiększymy swoją precyzję. Zwiększymy swoje zdrowie, bo akurat kosztuje. Tak, odpowiednio. I teraz tu mamy co? Tu chyba zwiększymy boską piekielny gniew. Okej. Pośpiech zabójcy, a tam dwa tysiące siedemset to. No i co? Przyjmiemy tutaj tego zadanie.
Ah, there is an important quest card.
No jest yy, ważne zadanie, wiem. Wiem, wiem, wiem. Uwolnij archeologa.
So, you are Lady Grey.
No. Go on! Give us a boast!
Bez ochrony. No i z takimi owacjami ja się z wami pożegnam w tym odcinku, więc trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Hej, papa.
You are just the most